I Michale, co tak szybko?
Ciepła woda.
1 listopada musi być ciepła, tak?
Tak jest.
Tak, dokładnie.
O, ale ładnie, ładnie.
Słońce świeci. Czego chcieć tu więcej?
Foteczkę zrobię jeszcze raz.
Witamy ponownie na kanale z wykrywaczem przez PL. Jesteśmy nad jeziorem Robotno. Zaraz dowiecie się, jak tutaj dotarliśmy. Kto jest tego winowajcą. Co dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie 1 listopad. Będzie trochę offroadu, będzie biwakowanie, będzie kombucha, będą poszukiwania. Znowu pokażą się dzikie wilki. Także co? Tak to wygląda. Jak się tu znaleźliśmy i co tu robi kłos, to się za chwilę dowiecie. Jest listopad, trzeba biwakować, a impreza halloweenowa oczywiście. Jak dotarliśmy na miejsce biwaku i poszukiwań? Bezimienny jest świadkiem. Menel oczywiście jedzie. I Menel pojedzie za takim ładnym pick-upem, też z namiotem. A na miejsce poprowadzi nas Piotr. To ruszamy. No to my wystartowaliśmy. Mam nadzieję, że mnie słychać. Jedziemy lasem za Piotrem i jego psem. Obejrzymy sobie trasę, jak będzie coś ciekawszego. Damy wolniejsze tempo. Tu pada i mało miejsca, to my co? No to lecimy dalej.
Są dzikie wilki. Plażyczka wygląda tak. Ale my się chyba jeszcze przejedziemy trochę takim turystycznym offroadem.
Jeszcze sprawdzimy, czy to da się.
Tak, zobaczymy jeszcze, gdzie wjadą autka. Także jedziemy dalej. Dokładnie. Dotarliśmy trochę późno i było ciemno, ale zobaczcie sobie halloweenową wstawkę z tego oto obozowiska, gdzie jest Mercedes MLW 163 z pięknym namiotem, Offlanderem dwójką, nasz menel kochany. Tu jest Hiluxik, też z takim namiocikiem. Także wszystko po kolei. Najpierw to, co się działo podczas nocki, a potem wracamy do poszukiwań. I oczywiście kulinarii. To teraz, jak mówi pewien stary polski kabaret, dlaczego w Polsce się nie nagrywa horrorów? Bo jesteśmy w lesie nad jeziorem i mamy tutaj taki nóż, nie? Ale to jest mało, bo jak Polacy jadą na biwak, to mają co oprócz noża. Pewnie maczetę, bo buraki albo cebulę trzeba wyciąć. Ognisko trzeba rozpalić. To jest sikiera.
I kupę zakopać. To jest łopata.
Ta kupa albo zwłoki. To niech teraz podejdzie Freddy Krueger albo gościu w biało-czarnej masce z małym nożykiem i niech 3, 4, 5 Polaków zaczepi, którzy sobie siedzą i odpoczywają w lesie. Życzę powodzenia.
Jeszcze owczarka mamy niemieckiego.
No właśnie, a zawołaj go.
Kłos? Piesku kłos.
Kłosek, chodź, chodź.
Chodź. Chodź, zobacz, co ja mam.
Kłosek, chodź.
Chodź. No jest kiełbasa.
Kłosek, kiełbaskę dostaniesz, chodź.
Tu jest kiełbasa.
Chodź.
Chodź. Zobacz.
Chodź.
No tak, dobry pies.
Niech ktoś jeszcze kłosa w nocy zaatakuje, no. Gratuluję nagrywać horrory w Polsce.
To jest nasz obrońca. Tego.
A jak się śpi w takim namiocie? Bardzo dobrze. Ale jak się wstanie, to ma się z niego taki widok. Drugi namiot też jest obok.
No my tak, noc przeżyliśmy. Nie powiem, że nie było wesoło, bo było wesoło. Widoki jakie są, to widać. Markiza się sprawdza. Wszystko się sprawdza. A widok z drugiej strony, oprócz tego, który widzieliście z namiotu, no jest taki. Jest nasz menel. Jest Hiluxik. I jest kombi terenowe, czyli Forester. Tak. Tu jest winowajca przejażdżki terenowej, Piotr i Michał, który nas wczoraj raczył napojami na wieczór, wyskokowymi.
Dzień dobry. Ale jeszcze nie powiemy jakimi.
Powiemy jakimi. Nie były to pikle.
To jest dobre na katar. To jest idealne. Witaminka C, witaminka B12, idealne.
Jest kombucha. A co jest fajnego w tej kombuczy? Że
To to, że właśnie to wszystko, co te niecne napoje nam <laughs> wyrzuciły z organizmu wczorajszej nocy, czyli witaminę C i B12, zawieramy to wszystko tu, także idealna na taki cięższy poranek i jeszcze zawiera żywe kultury bakterii, także możemy się tu fajnie podreperować.
tak, a tą kombuchę robi Michał własnoręcznie, ugniata stópkami, tak jak kapustę się kisiło. Jakbyście chcieli sobie taką zamówić, robioną, w linku dostaniecie namiar, a tutaj macie numer telefonu. A my co?
Idziemy do wody.
Idziemy do wody, chłop się bawi,
Piesek, Kłosek też pójdzie chyba, tak?
wykrywacz czeka, sito czeka, wodery czekają, także zbieramy się chwilę poszukać.
O nie, i możesz nagrać, jak sobie podpłynę.
To tak, żeby było, że nie tylko biwaki, terenowe przejażdżki,
Czekaj. Dzień dobry. Jeszcze raz.
kłosy,
Piesek Kłosek, tak.
tak, samochody, to jest i oczywiście wykrywacz, minelab Equinox 900. Tu Michał już tam w wodzie przeciera szlaki. Chodzimy, dołączamy i chyba w trójkę będziemy w wodzie, tak Kłos? Też idziesz? Idziemy, szukamy skarbów. To, że jest biwak listopadowy, to pierwsza znajdka, to taka blaszka do naciągania linki w namiocie. Może będzie coś ciekawszego. Pierwsza monetka dzisiaj, zacny perelik, 10 groszy, rocznik 49. I w tej słonecznej listopadowej aurze druga monetka, 10 zł, również PRLX, rocznik 80. I pierwsza współczesna monetka, 50 groszy, już 90 rocznik, także zaczynamy zarabiać.
Poszukiwania były bardzo malownicze.
Ojejku.
Kłos potwierdza, Piotr potwierdza.
Jest bomba.
Ja się obijałem w wodzie, Piotr ciężko pracował. Także jest kącik kulinarny. Pyszna terenowa jajecznica z cebulką i kiełbaską, także my się zajadamy. A zaraz pokażemy, co znaleźliśmy w wodzie ciekawego. To my powoli kończymy. Śniadanko zjedzone, kawka się robi. Długo nie szukaliśmy. Wejście takie malutkie do wody, ale no sami powiedzcie, no listopad, kurde. Trzeba jeździć, wypoczywać i szukać. I co my tutaj znaleźliśmy? Dużo tego nie było. Oczywiście szkiełka sprzątamy. Trochę śmieci, folijek, w tym oczywiście opakowanie od szamponiku, tutaj od linki od namiotu. To bardzo fajna blaszka, ale to leżało na trawie. Nie mam pojęcia. Jest uśmieszek. Z tyłu też jest uśmieszek. To jest też chyba od jakiejś liny albo od czegoś. Może ktoś będzie kojarzył. To podpowie, co to może być. Z rzeczy wędkarskich. Tu kawałek mosiądzu, do tego blaszka. Z monetek. Współczesne to mamy 50 groszy. To jest jedna współczesna. Do tego dochodzi 10 groszy z roku 49, 20 groszy rok 76 i 10 zł z roku 80. Może niedużo, ale czas tak spędzony na wypoczynku, rekreacji. Niech mi ktoś powie, że o tej porze nie śpi się w namiotach. Dzięki za oglądanie. Jak ktoś nie dał suba, wspomóżcie w ten sposób kanał. Dzięki, do następnego.